Let's pretend this isn't my life. Let's pretend it was a great night. Let's pretend that it was real nice. Let's pretend that it's a movie. Let's pretend that it's a story. Let's pretend that it was glorious. 'Cause that's where I do my best work. That's where I see my real worth. In fiction, you just can't get hurt. In the imaginary world, yeah, that's where I do my best work. That's where I put myself first. In fiction, you just can't get hurt. In the imaginary world. In the imagine, in the imagine, in the imaginary. Can you imagine, can you imagine, can you imagine for me? In the imagine, in the imagine, in the imaginary. Can you imagine, can you imagine, can you imagine for me? Let's pretend that it's a dream life. Let's pretend that it's a
Witajcie, my już jesteśmy przy wejściu, przy gejcie. Czekamy na samolot. Zbliża się godzina naszego lotu do Polski, na które tak czekałyśmy długo. Muszę Wam powiedzieć, że lecimy we trzy. Przeważnie latamy we trzy. Abdullah nie leci z nami ze względu na to, że musi się zaopiekować Burtejem, kotem. No i w tym czasie, kiedy my wakacjujemy, kiedy my odpoczywamy, on musi ciężko pracować. Tak więc on ma czas na pracę, bo kiedy my wrócimy, będziemy jeździć nad morze, będziemy wypoczywać i pojedziemy do Siwasu. Dlatego ten miesiąc dla niego to będzie pracowity miesiąc i nie mógł po prostu z nami przylecieć. Opowiem Wam trochę o tym, jak będzie wyglądała nasza podróż. Podróż się zaczęła oczywiście w Izmirze. Teraz jesteśmy na lotnisku, czekamy na samolot, jesteśmy już przy gejcie. Dolecimy do Warszawy, o której coś około 12:30 będziemy w Warszawie i później musimy się przesiąść na autobus, żeby dojechać do Białegostoku. Z Białegostoku później już do mojego rodzinnego domu, do domu moich rodziców, więc podróż będzie trwała długo tym razem. Kiedy dziewczyny były małe, rodzice przyjeżdżali po nas samochodem do Warszawy na lotnisko, bo z dwójką małych dzieci trudno by mi było się dostać do Białegostoku, no ale teraz, kiedy dziewczyny już są duże, możemy sobie podróżować same.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Już jesteśmy prawie na miejscu. Dojechałyśmy. Dojechaliśmy w końcu.
Czekają na nas, czekają, są. My już dojechałyśmy. Podróż minęła bardzo dobrze. Chociaż muszę powiedzieć, że pierwszy raz chyba odkąd jeżdżę do Polski, a jeżdżę od dobrych dwudziestu kilku lat, pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego, że wchodząc do samolotu od pasażerów czułam po prostu zapach alkoholu. No ale wiadomo, leciałyśmy czarterem, więc te osoby wracały z wczasów. Podobnie było w autobusie, kiedy jechałyśmy z Warszawy do Białegostoku. W autobusie była jedna osoba pod wpływem alkoholu. Nie wiem, czy ta osoba wsiadła w takim stanie, czy po prostu piła alkohol w autobusie, nie wiem tego. W każdym bądź razie trochę się tam buntowała. Poza tym podróż była w porządku. Lot. Dziewczyny były zadowolone. Przyjechała po nas siostra do Białegostoku i odwiozła nas do rodziców, także szybko minęło i bez problemów. I przywiozłyśmy, wygląda na to, że przywiozłyśmy upały, bo pogoda jest ponad 30 stopni. Ładna, niebo bezchmurne, słoneczne. No ale tak porównując izmirskimi upałami, to dla nas wcale to nie są upały, więc tym bardziej, że od czasu do czasu powieje wiaterek taki chłodny, więc dla nas jest bardzo fajna pogoda. Nie przeszkadzają nam ani słońce, ani właśnie te upały. Także cieszymy się bardzo. Jest dużo, dużo przyjemniej niż w Turcji, bo w Turcji, wiecie, upały są dużo, dużo większe. Jest jeszcze wilgotność dużo, dużo większa, więc no tutaj jest dużo przyjemniej. Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia już niedługo. Pa! Görüşürüz!